Firma Matchbax produkowała ten model w latach 1986-1995. Mój egzemplarz pochodzi z początku produkcji. Wskazują na to kolor lakieru i resztki tampodruku. Starego lakieru pozbyłem się w roztworze wody i sody kaustycznej. Następnie nadwozie wyczyściłem szczotką. Nadwozie pomalowałem farbą podkładową, następnie nałożyłem biały kolor.
Odpowiednią kalkomanię, wzorowaną na oryginalnym tampodruku, wykonałem za pomocą programu graficznego. Kalkomanię wydrukowałem na domowej drukarce atramentowej. Użyłem specjalnego papieru. Wydruk zgodnie z instrukcją producenta należy zabezpieczyć lakierem.
Po nałożeniu kalkomanii cały model pokryłem lakierem bezbarwnym. Plastikowe elementy umyłem w wodzie z płynem do mycia naczyń. Szybę wyczyściłem wodnym papierem ściernym. Kolejnym etapem było jej przepolerowanie pastą polerską. Na koniec nabłyszczyłem ją specjalnym płynem do renowacji plastiku. Wnętrze modelu pomalowałem na czerwono, tak jak miał prawdziwy samochód.
Tylne lampy pokolorowałem za pomocą markerów akrylowych.
Postanowiłem wymienić stare koła. Po pierwsze były zniszczone, a po drugie prawdziwy Peugeot miał białe felgi.